Czy inwestycje w nieruchomości w 2022 roku nadal mają sens? Słyszę to pytanie nad wyraz często od klientów, którzy w czasach tak zwanej normalności, przed pandemią, wojną i rekordami inflacji, zajmowali się głównie inwestycjami w nieruchomości. Na co dzień pracuję z klientami, którzy zarabiają na wynajmie, jak i tak zwanymi fliperami. Mam doświadczenie w tym zakresie, więc pozwolę sobie na to pytanie odpowiedzieć. Moim zdaniem na tę chwilę inwestycje w nieruchomości nadal mogą być opłacalne. Mówimy tu oczywiście o perspektywie inwestora, a nie zwykłego Kowalskiego, który chciałby nabyć nieruchomość dla swojej rodziny. Owszem, stopy procentowe są wysokie, ale to bez wątpienia stan przejściowy. Równocześnie zapotrzebowanie na mieszkania w Polsce nie maleje, a za sprawą konfliktu za naszą wschodnią granicą wręcz wzrasta. Mieszkania kupowane na cele wynajmu na pewno nie będą stały długo puste, a inwestycja wydaje się tym bardziej trafiona, że ceny wynajmu wciąż idą w górę. To może być też dobry moment na negocjacje z deweloperem, który dziś sprzedaje znacznie mniej i jest bardziej skłonny, aby w tej samej cenie sprzedać kupującemu więcej. Równocześnie jednak jestem bardzo sceptyczny co do nazywania inwestycji w nieruchomości pewną. Owszem, dziś ciężko wyobrazić sobie scenariusz, w którym ceny nieruchomości znacząco lecą w dół, ale czy nie jest tak, że ostatnio wydarzyło się tyle rzeczy, które jeszcze do niedawna były niewyobrażalne? Moim zdaniem trzeba zachowywać czujność, monitorować i analizować rynek. Osobiście obawiam się, że to, co najgorsze, może jeszcze być przed rynkiem nieruchomości. Na razie wciąż jest on rozgrzany i poniekąd opiera się na tym, co miało miejsce jeszcze przed kryzysem.